Tam w tym miejscu, gdzie dzisiaj jest to sztuczne stare lodowisko, Niemcy zbudowali w okresie okupacji basen kąpielowy. Dla siebie, dla swoich tutaj ludzi, którzy na terenie Sanoka przebywali. W czasie wojny, w czasie działań wojennych ten basen został uszkodzony. Po wojnie próbowano go z powrotem napełnić wodą, z tym, że tam zaczął przeciekać, ta miska, ta cała misa była nieszczelna. W związku z tym nie zrobiono tego basenu już. I wtedy pomyślano, żeby tam zrobić, ponieważ to było pod parkiem, w pięknym położeniu, w bardzo ładnym miejscu, postanowiono zrobić taką muszlę koncertową z taką widownią, żeby można było tam, mieszkańcy mogli się spotykać na jakieś tam, no posłuchać muzyki, czy jakiś koncert, czy jakiś tam występ. Zbudowano muszlę tu od strony kina, a w niecce samego basenu, który był akurat taki amfiteatralnie troszkę zbudowany, no bo prawda, basen taki jest, zbudowano ławki i tam była widownia. Ale też to nie za bardzo zdawało egzamin, no bo w tamtym czasie tych koncertów wiele nie było i tutaj no, w Sanoku nie było zapotrzebowania na jakiś taki wielki amfiteatr muzyczny, że tak powiem. I właśnie dlatego tam władze miasta, ponieważ była już naturalnie taka miska betonowa zrobiona, postanowiono, że może by tu zrobić sztucznie mrożone sztucznie lodowisko.
No na tamte czasy to był fenomen, to było 17. lodowisko w Polsce, ale w takim mieście powiatowym jak Sanok w innych miastach nie było. To był na tamte czas, bo tak jak graliśmy w tej trzeciej lidze, no była zima porządna, to do Karpat, do Czuwaju, do Przemyśla, do Krosna, Jarosław.
No to tam obok stadionu piłkarskiego było gdzieś kawałek wolnego placu, tam zalewali wodą, bandy jakieś drewniane stały i były mecze. A jak były przeważnie zimy. Zdarzyło się, że była ciepła zima i lód już się topił i kupę meczy się nie odbywało. I wtedy myśmy wyszli wtedy do przodu, akuratnie myśmy mieli lodowisko i te wszystkie drużyny biliśmy wtedy już na łeb, na szyję.
Robiono to w taki sposób, że zebrano wszystkich ludzi, którzy mogli pomóc w tym zakresie z miasta, tak jak to często w Sanoku się robi. No i wszyscyśmy się zobowiązali wesprzeć taki ten komitet organizacyjny, który powstał, po to, żeby to lodowisko zbudować. Najwięcej wtedy do powiedzenia faktycznie miało kopalnictwo, które było w posiadaniu rur bez szkół, grubościennych rur, bo rur ciśnieniowych, które były potrzebne, a ich było potrzebno dużo do położenia na tej płycie, prawda? Myśmy jako Autosan, pamiętam, kupili z Buchu, z Dębicy, które też, nawiasem mówiąc, kopalnictwo tam to załatwiało, kupili sprężarki, to były trzy potężne, wielkie, dzisiaj to o takich się w ogóle nie mówi, już nie myśli, takie sprężarki. No i poszczególne inne zakłady także się do tego dokładały i w tej misce basenu zrobiono taflę z rur, oczywiście kolektory i z amoniakiem chłodzoną płytę lodową.
Płyta nie była wylana betonem, tylko były rury pozasypywane piaskiem, gdzie na lato się to wybierało i dopiero w roku tam w 70. latach została ona zabetonowana całkowicie jako płyta równa. No i pierwsze mecze, jak to mówię, były koty za płoty, tam grało się z Jarosławiem, nie z Jarosławiem, w tej trzeciej lidze, no i awans z chóralnym, jak to śpiewem, wejścia do drugiej ligi, kiedy po zwycięstwie nad Łaziskami czteromeczu wygraliśmy i weszliśmy do drugiej ligi.
To lodowiskośmy zamrozili jako pierwsze i wtedy właśnie muszę powiedzieć, że radość była przeogromna. Będąc tutaj na tym otwarciu, tak jak wspomniałem na początku, no widziałem to ponad chyba 3000 ludzi zadowolonych, szczęśliwych, śpiewających, krzyczących, dopingujących drużyny hokejowe. No radość ogromna. Ale ja muszę powiedzieć, że będąc tu właśnie wspomniałem tamten czas, kiedy no, Naprawdę nie do wyobrażenia była radość dzieci, które pierwszy raz w miesiącu wrześniu, wtedy kiedy jeszcze było ciepło, można było w krótkich majtkach założyć łyżwy i ślizgać się. Ja pamiętam takie momenty naprawdę, w Sanoku tak było, zresztą brakowało w ogóle łyżew w tamtym czasie. Sklepy na gwałt, no, był okres, kiedy to nie było tak bardzo dostępny towar jak większość, prawda, bo nie było importu i tak dalej. Ale pamiętam, jak dzieci kupowały wszystko. Ja osobiście byłem świadkiem, jak wszedł tato z takim małym brzdącem do sklepu, no i łyżwy. Ale te łyżwy były naprawdę o 3 numery za duże. A to dziecko tak tego, tato kup, ja będę miał trampki w środku, włożę na te łyżwy, żeby tylko te łyżwy mieć. No była to autentyczna radość tych dzieci i wtedy naprawdę radowało się serce, żeśmy dla tego społeczeństwa i wtedy nikt specjalnie nie myślał tam o wielkim hokeju, o jakichś tam innych sprawach. Chodziło o to, żeby tej młodzieży naprawdę zrobić przyjemność.
Podstawowym problemem, jaki mieliśmy ze starą halą, to było zagrożenie amoniakiem. Oprócz tego, że nie spełniała wielu względów technicznych, to jednak to przeważyło, ażeby podjąć budowę nowej hali. Nowej hali, gdzie nie będzie występował amoniak, gdzie środowisko nie będzie zagrożone. I tam jest zastosowany glikol do chłodzenia. Hala sama powstała po konkursie architektonicznym, wpłynęło kilkanaście prac. Wybraliśmy optymalną, może nie najpiękniejszą, nie jakąś rewelacyjną, ale musieliśmy brać też pod uwagę i względy ekonomiczne, i eksploatacyjne. Funkcjonalnie ta hala spełnia wszelkie wymagania potrzebne do rozgrywania imprez tutaj masowych, do